Szanowni Państwo zebrani na tej sali, ogromnie się moje serce raduje, że mogę się z Państwem dzisiaj spotkać w tak dostojnym i w tak licznym gronie. Serce polityka zawsze się raduje, gdy może spotkać się oko w oko ze swymi wyborcami i przekazać to, co leży mu na sercu, na sumieniu i, i widzieć w oczach ludzkich zrozumienie tego, o czym mówi. To naprawdę jest, wierzcie mi, ogromnie dla mnie ważne. Proszę Państwa, na wstępie chciałbym powiedzieć, dlaczego my, dlaczego w tej sytuacji tego wielkiego czwórmeczu, jaki stoi przed Polską, Prawo i Sprawiedliwość. Otóż dlatego, kochani, że w naszych sercach jeszcze płonie święty ogień trwogi o nasze dobro narodowe, że w naszych sercach i duszach i umysłach jeszcze drzemie płomień miłości do ojczyzny i trzeba go rozpalić tak, żeby ogrzał serca wielu. Dzisiaj w sytuacji, kiedy ojczyzna nasza staje na rozdrożu, musimy popatrzeć wstecz, przypomnieć sobie ostatnie lata i zastanowić się i zapytać, czy Polska potrzebuje dobrego gospodarza? Nie wiecie? Pytam jeszcze raz, czy Polska potrzebuje dobrego gospodarza? My jesteśmy tą ofertą, która wychodzi naprzeciw takim oczekiwaniom, bowiem ci, którzy Polską rządzą od dwóch kadencji, zapomnieli, co to patriotyzm, co to rozumne gospodarowanie, zarówno tu, jak i tam w Parlamencie Europejskim. Mój serdeczny przyjaciel Janusz Wojciechowski będzie mówił o tym, jak to jest w Parlamencie Europejskim w tej ostatniej kadencji. Ja chcę powiedzieć tylko, że te wybory są niesłychanie ważne, bo w tych wyborach zdecydujemy o reprezentacji pięćdziesięciojednoosobowej, która tam w Unii Europejskiej będzie reprezentować polskie narodowe interesy. I proszę Państwa, gdy patrzę oczyma wyobraźni na to, co się może wydarzyć i to, co nam grozi, to nie mogę nie wymienić kilku nazwisk. Proszę Państwa, zawsze pytam na spotkaniach, czy Państwo wiecie, z jakiego kraju kandyduje Róża Maria Griffin von Thun und Hohenstein? Nie wiecie, widzę. A, Proszę Państwa, no dobrze, to jak wiecie, to wymieniłem nazwisko, wystarczy. Pamiętam tą panią, ona jest oczywiście jedynką na liście Platformy Obywatelskiej w naszym okręgu, wspólnym okręgu. Wymieniłem tą panią dlatego, że pamiętam jak dziś, gdy w dwa tysiące czwartym roku była bardzo ostra walka o to, na jakich warunkach wejdziemy do Unii Europejskiej, gdy był okres przed referendum. Ta pani naganiała bezmyślnie wszystkich, aby poszli do referendum i głosowali za zupełnie haniebnymi warunkami wejścia. Te warunki były niegodne polskiego dumnego narodu i ona jest jedną z osób, która ponosi za to polityczną odpowiedzialność. Choć oczywiście nie kluczową, bo jak Państwo zapewne pamiętacie, był taki pan, który się nazywał Leszek Miller. Tak, to ten sam, co woził kiedyś w reklamówkach kasę z Moskwy. To ten sam, który dzisiaj ubrany w ornat odnowiciela, ja mu nawet nadałem ksywkę Leszek Odnowiciel, poucza, jak to powinno być. To on wówczas był premierem rządu, on decydował o warunkach akcesji. Proszę Państwa, myślał, że jak odda wszystko, co jest do oddania, to będzie noszony na rękach, po salonach brukselskich po rękach całowany. Przegrał wszystko, odszedł w niesławie, a teraz wrócił jak feniks z popiołów i naucza. I naucza. Jego zastępcą w rządzie był niejaki Jarosław Kalinowski. Proszę Państwa, człowiek, który siedzi tam w Parlamencie Europejskim jedną kadencję i pewnie będzie wybrany na następną. A prawą ręką i mózgiem Jarosława Kalinowskiego był nasz wspólny, dobry znajomy Czesław Siekierski. Proszę Państwa, on już jest tam dwie kadencje i pewnie będzie wybrany na trzecią, głównie głosami tej pięknej ziemi świętokrzyskiej. Otóż z pełną odpowiedzialnością za słowa mówię, ci dwaj ludzie odpowiadają za haniebne warunki rolne. Czesław Siekierski zgodził się razem z panem Kalinowskim i z panem Leszkiem Millerem na to, żeby polscy rolnicy dostali tylko dwadzieścia pięć procent dopłat bezpośrednich. Zawsze, gdy ich spotykam, zarówno tu, jak i w mediach, mówię: Czesiek, oddaj te kilkadziesiąt miliardów, które jesteś winny chłopom polskim i dopiero wtedy wybierzemy cię do Parlamentu Europejskiego. Proszę Państwa, ale to nie koniec tej reprezentacji. Jest tam niejaki Janusz Lewandowski. Pamiętacie Państwo to nazwisko? Kojarzy się oczywiście z prywatyzacją kapitałową, jaka się w tym kraju odbywała. Ta prywatyzacja też, mówię to z pełną odpowiedzialnością, to był niebywały w historii Polski rabunek. Rabunek dorobku wielu pokoleń Polaków. Ten dżentelmen powiedział kiedyś, słyszałem to na własne uszy, Polacy nie będą żyli z własności, tylko z pracy. To tak, jakby ktoś nam powiedział, będziecie parobkami we własnym kraju. Jak mamy oddać majątek i być pracownikami najemnymi, czy można wymierzyć ostrzejszy policzek temu dumnemu narodowi? A on to zrobił i w zamian został komisarzem w Unii Europejskiej. Najwyższym urzędnikiem i dzisiaj kandyduje z Platformy Obywatelskiej z pierwszego miejsca z Gdańska i znowu zostanie wybrany jako jeden z wielkich tego, tego kręgu odnowicieli. Proszę Państwa, następna osoba, jakże ważna, nazywa się Hübner, Danuta. Proszę Państwa, pani, pani Hübner była pierwszym komisarzem w Unii Europejskiej, a w momencie akcesji była ministrem, który przygotowywał, odpowiadał politycznie za szczegóły negocjacji. Proszę Państwa, ja wtedy byłem członkiem Komisji Europejskiej Parlamentu Europejskiego i pamiętam jak dziś. Pamiętam także pana Truszczyńskiego, który był głównym negocjatorem. Taki dżentelmen, który przyznał się do tego, że był współpracownikiem służb specjalnych P R L, a teraz piastuje wysokie godności w Unii Europejskiej. I ta dwójka przygotowywała całe te negocjacje i warunki przedstawiła rządowi, panu premierowi Millerowi. Stał nad tym parasol ochrony czcigodnego prezydenta Kwaśniewskiego. Cała ta kamaryla się zajmowała, zajmowała tym, tym właśnie zagadnieniem, niesłychanie historycznie ważnym. I proszę Państwa, mówię z pełną odpowiedzialnością po raz trzeci. Oni nie negocjowali, oni przyjęli warunki narzucone przez Unię Europejską. Zupełnie skandaliczny przypadek, bo kosztuje to polską gospodarkę, polski naród, polską wieś ogromne pieniądze. To przez to upadły stocznie, przez to upadły całego, cały szereg wytwór, przemysłu wytwórczego, przez to żeśmy oddali w obce ręce większość banków, przez to żeśmy oddali handel, oddaliśmy właściwie wszystkie lukratywne działające tutaj podmioty gospodarskie. Zgodzili się także na zbyt mały okres ochronny na sprzedaż ziemi obcokrajowcom, jak tu słusznie mi podpowiadają. I proszę Państwa, oni dzisiaj idą do Unii Europejskiej. Dla nas, dlaczego ja wymieniam te nazwiska? Czy żeby się mścić? Nie, kochani. Tylko dla was pytanie jest proste. Albo oni, albo my. Czego potrzeba Polsce? Polsce potrzeba wreszcie uczciwych, przyzwoitych ludzi. Nie potrzeba nam geniuszy, potrzeba nam, nam takich, którzy rozumieją, co to polski narodowy interes, którzy potrafią się postawić biurokracji europejskiej, potędze niemieckiej i francuskiej, którzy wtedy, jak ważą się losy przyszłości naszego narodu, jak zapadają decyzje kluczowe dla niego, mogą i, i będą mogli powiedzieć nie.
Do tej pory wszyscy mówili tak. I proszę Państwa, jak się zastanawiam, jak to określić, to co się dzieje, jaki, jaki taki szczegółowy opis tego zagadnienia Państwu przedstawić, to jako żywo przychodzi mi na myśl e, zwrotka z piosenki, którą kiedyś śpiewałem w kabarecie politycznym w Krakowie. Lat czterdzieści parę rządzili tu Ruskie, a teraz u władzy jest stronnictwo pruskie. Jak Polska wytrzyma rząd P S L z Tuskiem? Jeden trzyma z Niemcem, drugi trzyma z Ruskiem. Proszę Państwa, jak w tym wierszu, że choćby przyszło tysiąc profesorów, to lepiej tego nikt nie wytłumaczy. Bo na tym to polega. To jest ekipa, która nie rozumie suwerennego państwa. Oni miękko przeszli z pozycji prosowieckich na pozycje probrukseleskie w myśl zasady wczoraj Moskwa, dziś Bruksela i nadal usiłują służyć wiernie, wiernie nowym panom. Oni muszą mieć pana. Oni nie pojmują, co to znaczy suwerenne państwo. Premier Kaczyński nazywa to polityką białej flagi, polityką na kolanach. Ja dodaję, że to jest lokajstwo polityczne, które uderza bumerangiem w podstawy bytu naszego narodu. Oni nam odbierają przyszłość. Zadłużyli ten kraj ponad wszelką miarę. Mamy dzisiaj prawie bilion długu. I dzisiaj pan premier Tusk, który za to ponosi kluczową odpowiedzialność, wychodzi i opowiada na Śląsku: ja uratuję polski węgiel. Panie premierze, mówimy panu tutaj, z tej kieleckiej sali, pan żeś nawet nie przechodził koło prawdy. Nie masz pan prawa tak mówić. Dobrze mówię? I proszę państwa, takie to mamy towarzystwo. No i mamy te wybory, które są pierwszymi z cyklu. One oczywiście nie są tak ważne jak wybory do Parlamentu Polskiego, ale narodowi umęczonemu, niewierzącemu w to, że akt wyborczy może mieć siłę sprawczą, odrzucającą tych ludzi od władzy, trzeba pozytywnego przykładu. Jeśli te wybory wygramy, a wszystko na to wskazuje, że wygramy, będzie to potężny sygnał polityczny, który w serca nasze i na, naszych współbraci y, natchnie wiarę, że można to zrobić w następnych wyborach. Jeśli my wygramy teraz, będziemy wam intensywnie pomagać w wyborach samorządowych, bo ziemia świętokrzyska także potrzebuje lepszego gospodarza.
Dość już rządów tych, którzy złamali wszelkie zasady dziadów i ojców zapisane przez Witosa, Mikołajczyka i innych Świętego Ruchu Ludowego. A dzisiaj za marne srebrniki uprawiają prostytucję polityczną. Tak jest, prostytucję polityczną. Na tej ziemi muszą wreszcie rządzić patrioci, będzie się ona wtedy dużo lepiej rozwijać. I nawet jak nie będzie gwałtownego postępu, to będzie uczciwie i sprawiedliwie. Proszę Państwa, i następne wybory sejmowe. My musimy odbić te, ten kraj. Musimy odbić ten kraj z kompradorskich rąk, bo w przeciwnym wypadku nie będzie Polski, a ściślej mówiąc, będzie ona wydmuszką polityczną. Chciałbym Państwa na koniec prosić, ja, stary weteran walki o polską rację stanu. Byłem zawsze człowiekiem, który nie bał się mówić prawdy i mówię ją też dzisiaj. Jakbym wszedł do Parlamentu Europejskiego, może, możecie być pewni, że będę czynił tak dopóki dni moich. Że trzeba, żebyście dzisiaj podjęli jeszcze wysiłek mobilizacyjny, żebyście wzięli przyjaciół, znajomych, rodziny, dziadków, babki, dzieci i sąsiadów i zaprowadzili do tych wyborów w imię lepszej przyszłości naszej ojczyzny. I popłyniemy, tak jak powiada poeta, że po ciemnej nocy jasny dzień przychodzi i ptakom śpiewać każe. Amen.